Witajcie w kolejnym odcinku, w którym to będę odpowiadał na Wasze pytania. Jestem nad Zalewem Koronowskim, bo po prostu mam tu blisko, a pogoda jest ładna i nie wiadomo, jak długo jeszcze utrzyma się pogoda tak ładna w tym roku. No to lecimy. W jednym z poprzednich odcinków obiecałem, że zajrzę do Moby Dicka, żeby zobaczyć, jak wygląda moja stara aranżacja, czyli dębowy las, który tam kiedyś zakładałem, oparty na dębowym drewnie z korą. Wielu z Was nie wierzyło, że to przetrwa. No, od zamoczenia tego drewna do dzisiaj, no chyba już minął prawie rok, więc jak najbardziej aranżacja przetrwała e, i ma się świetnie, ale zobaczcie sami, bo wpadłem tam na chwilkę, na krótką, taką, taki krótki rekonesans e, z kamerą. To jest Bartek. On zastąpił mnie na moim dotychczasowym, starym stanowisku pracy w Moby Dicku. Przejął moje akwaria, założył swoje. Mój został ten las. Zobaczcie, jak on teraz fajnie wygląda. Naprawdę akwarium dojrzało, zmieniło swój charakter. Bartek niewiele tej pozmieniał, utrzymując charakter tej aranżacji. Doszła wgłębka, która moim zdaniem świetnie tam wygląda i bardzo pasuje. Ten trawnik z głębki między kamieniami wygląda naprawdę świetnie. Jak widzicie, anubiasy, bucefalandry fajnie się rozrosły. Mech na pieńkach wygląda dobrze, jest zadbany, nie jest go za dużo, jest go w sam raz, tak aby podkreślić charakter tej aranżacji. Ja jestem bardzo zadowolony i myślę, że Bartek wykonał tutaj kawał dobrej roboty, utrzymując to wszystko w należytym porządku i dbając o, o tą aranżację tak jak należy. Sam bym tego lepiej nie zrobił. A tuż jest nowa aranżacja. Akwarium dojrzewa, korzenie są świeżo włożone, to ma tam zaledwie chyba tydzień lub może troszeczkę więcej, więc tu się dopiero wszystko zaczyna dziać. Jak widzicie, nowe aranżacje Bartek swoje już zrobił i muszę przyznać, że ma dobry gust, fajnie mu to wychodzi. I najważniejsze, że lubi to, co robi i świetnie się przy tym bawi. O, tutaj kiedyś tę aranżację ja budowałem, Bartek ją przerobił. I muszę przyznać, że wygląda lepiej niż ja to zrobiłem. Szczerze powiem, że bardziej mi się podoba niż wtedy, kiedy ja to zrobiłem. Naprawdę fajnie jest to zrobione, dobrze pomyślane. Moim zdaniem proporcje są jak najbardziej ok. Wszystko jest zadbane, czyściutkie i, i można oko zawiesić. Tutaj są następne aranżacje Bartka. Myślę, że za jakiś czas będzie zmieniał tę aranżację, mam nadzieję. Jak już wspominałem, Bartek objął moją starą posadę. Długo szukaliśmy kogoś, kto, kto zastąpi mnie na tym stanowisku. Odchodząc, nie chciałem zostawić tego wszystkiego, żeby popadło w ruinę. Jednak masę lat poświęciłem tej pracy w tym miejscu i nie chciałbym, żeby to wszystko się zmarnowało. I udało się. Znaleźliśmy człowieka, który się tym zajął, który jest pasjonatem, który kocha to, co Robi i naprawdę świetnie mu to wychodzi. Aż miło popatrzeć na te zbiorniki i najfajniejsze jest to, że naprawdę go to kręci i to jest ogromny plus.
I lecimy z pierwszym pytankiem. Witam, oglądam z ciekawością pańskie filmy, ale mam pytanie konkretne. Ciągle się mówi o ilości ryb w akwarium. Nie przerybiać akwarium. No dobrze, a ile ma być rybek w danym akwarium? Przykładowo sześćdziesiąt litrów. Ile ma być dorosłych rybek? Pytam dlatego, bo są różne opinie na ten temat. Jedni mówią trzy centymetry rybki na jeden litr, inni pięć rybek na akwarium. I co pan powie na to? Pytanie może prozaiczne, ale, czy akurat, ale akurat oglądam pańskie odpowiedzi na tle akwarium. Czy pan konkretnie wie, ile rybek pływa i czy to akurat akwarium nie jest przerybione? Pozdrawiam, Zbigniew. A więc, e, drogi Zbigniewie, e, ja akurat nie stosuję i nie uznaję żadnych przeliczników typu trzy centymetry ryby na litr wody. Dlaczego? Dlatego, że ryby są różne, mają różną przemianę materii, w różny sposób się odżywiają, więc zanieczyszczają tą wodę też w różny sposób. Inaczej będzie zanieczyszczała wodę odchodami oczywiście ryba, która jest mięsożerna, a inaczej, która jest roślinożerna, więc na dobrą sprawę przelicznik moim zdaniem psu na budę. Aha, jeszcze czy akwarium za mną jest przerybione? Nie, nie jest przerybione. To jest duży litraż tych ryb, wbrew pozorom nie jest tutaj aż tak dużo, ale trzeba wziąć pod uwagę, jaka tu jest filtracja. Ja Cię odsyłam do filmu o filtracji w tym akwarium, to zrozumiesz, że wydajność tej filtracji jest, delikatnie mówiąc, okrutna i po parametrach wody, po ilości azotanów, fosforanów, ja nie zauważam, żeby tych ryb było za dużo. I tutaj właśnie jest takie sedno sprawy. Tak naprawdę ilość ryb zależy od, w pewnym sensie, między innymi, nie tylko i wyłącznie, ale między innymi od rodzaju filtracji, jaką macie. Jeśli to jest malutki filterek, mówimy o akwarium sześćdziesiąt litrów, typu tam Fan jeden czy jeszcze jakiś inny, a filtr kubełkowy, duży filtr kubełkowy, no to chyba zgodzicie się ze mną, że w jednym i drugim przypadku ta liczba ryb może być różna. Ja w swoich aranżacjach stosuję ryby jako, że tak stosuję, to brzydko powiedziane, ale wpuszczam tam ryby jako dodatek do aranżacji. Mi bardziej zależy na roślinach, na aranżacji niż na rybach. To jest akurat takie moje prywatne podejście, wy możecie mieć inne. Rozumiem, że na przykład to w ogóle by się nie sprawdzało w typu akwarium typu Malawi, Tanganika i tak dalej. Więc tutaj podejście moje jest zupełnie inne do tej sprawy. Ile ja bym wpuścił drobnych ryb na akwarium sześćdziesiąt litrów, powiedzmy sobie z aranżacją, która no, nie przytłacza całego zbiornika.
Bo to też trzeba wypośrodkować, tak? Możecie nawrzucać skał i w sumie wody w akwarium sześćdziesięciolitrowej będzie czterdzieści litrów, tak? Albo możecie mieć skromną aranżację, parę korzonków, jakieś kamyczki na dole i tak naprawdę tej wody będzie tam pięćdziesiąt litrów, więc jak widzicie tutaj wszystko też zależy od zupełnie innych rzeczy niż sobie wcześniej wyobrażaliście, bo tutaj jakby e, realna pojemność tego zbiornika po zrobionej aranżacji, a, a sześćdziesiąt litrów to może być zupełnie co innego. Więc ja wpuściłbym, powiedzmy sobie przykładowo, neonów, tak, do takiego akwarium. Wpuściłbym około dwudziestu neonów na taki zbiornik. No, każdy wie, jak neon wygląda, więc tu się posłużę tą rybą. Wiecie, jaka jest duża, więc ja powiedziałbym, że wpuściłbym tylko około dwudziestu neonów na taki zbiornik sześćdziesięciolitrowy z dobrą filtracją. Ze skromną filtracją, odpowiednio mniej, może piętnaście, a może nawet i dziesięć. Oczywiście fizycznie zmieści się tam dużo więcej ryb. Z tym, że no, ryby wydalają, no i coś się z tym musi chemicznie wydarzyć, więc mamy pewny poziom azotanów, fosforanów i innych związków w akwarium, dużo organiki. Więc z pozoru prosta sprawa i prosty przelicznik moim zdaniem w ogóle by się tutaj nie sprawdzał. Następne pytanko. Witam, zakładam akwarium dwieście litrów. Czy filtr zewnętrzny plus brzęczyk wystarczy, czy dokładać wewnętrzny? Pozdrawiam. Jeśli zakładasz akwarium dwieście litrów, to mam nadzieję, że będzie to filtr zewnętrzny, kubełkowy. I po to się kupuje duży filtr zewnętrzny, kubełkowy, najlepiej dużo większy niż zalecany przez producenta, żeby nie trzeba było wkładać tam już absolutnie żadnego innego filtra. Więc tutaj planowanie zakładania akwarium dwieście litrów z takim filtrem i zastanawiasz się, czy włożyć tam jeszcze filtr wewnętrzny, jest totalnie bez sensu. Kup tak duży filtr zewnętrzny, kubełkowy, żebyś nie musiał tam pakować do środka jakichś małych filterków wewnętrznych, bo to się w ogóle mija z celem, kompletnie bez sensu. Czy będziesz musiał natleniać taki zbiornik? To zależy od wielu, wielu czynników. Przede wszystkim od ilości ryb, które tam będziesz miał, od gatunków tych ryb. Musisz wiedzieć, że im wyższa temperatura w akwarium, tym mniejsza zawartość tlenu w wodzie. I ryby, które żyją w temperaturze powiedzmy dwudziestu ośmiu stopni, tego tlenu potrzebują znacznie bardziej niż ryby, które są, że tak powiem, bardziej zimnolubne. Tutaj na przykład takie porównanie między powiedzmy paletkami, które słyną z tego, że żyją w bardzo ciepłej wodzie, i z neonami, które tam żyją w tej wodzie chłodniejszej, powiedzmy sobie około dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni, neon Inesa. E, więc przy rybach, które są bardziej wymagające pod tym względem, można by było, szczególnie w nocy, używać takiego brzęczyka, żeby dodatkowo natleniać wodę, ale na to jest wiele innych sposobów. Można tak e, umieścić wylot z filtra, żeby on jak najbardziej mieszał powierzchnię wody, przez co ta woda będzie bardziej natleniona i coś takiego może w zupełności wystarczyć. Tu niestety nie odpowiem na Twoje pytanie, nie znam tego Twojego zbiornika, planów tego zbiornika, nie wiem, co chcesz tam wpuścić, ale musisz wziąć pod uwagę te rzeczy, o których mówiłem. Zasadniczo filtr kubełkowy, na przykład z deszczownicą, powinien całkowicie wystarczyć. W szczególnych przypadkach można dodatkowo włożyć sobie tam natleniacz, a nawet asekuracyjnie, gdyby coś się wydarzyło, w nocy filtr się wyłączył, zepsuł, uległ awarii, to brzęczyk uratuje Ci sprawę i ryby Ci się nie poduszą, szczególnie w dość ciepłej wodzie. Dzisiaj piękna, słoneczna pogoda. Korzystajmy. I następne pytanko. Dużo poruszanych tematów, które są często pomijane. Bardzo fachowo jak zwykle. Dziękuję bardzo, staram się jak mogę. E, miałbym prośbę, czy mógłby Pan się wypowiedzieć na temat samego odmulania? Czy zbieramy tylko z wierzchu brud, czy wciągamy odrobinę żwirku, jeśli mamy pod żwirkiem jakiś żyzny podkład? Co akwarysta, to inna odpowiedź. Gorąco pozdrawiam. A więc tak, co do samego odmulania. Widzisz, to zależy. Jeśli miałbym odżywczy substrat gdzieś pod spodem, wysypany na szkło i przykryty warstwą żwirku, mam nadzieję, że jest to przynajmniej te pięć centymetrów. No to byłbym tutaj ostrożny, żeby jak gdyby nie zaciągnąć tym kloszem odmulacza spod spodu tego substratu i po prostu zwyczajnie się go nie pozbyć. Albo nie daj Boże jeszcze, żeby on się wydostał na zewnątrz i wymieszał się z tym żwirem, no bo wtedy do słupa wody trafiłoby ogromnej ilości niepotrzebnych na tą chwilę związków i mogły być kłopoty na przykład z glonami. Więc tutaj przy takich substratach delikatnie z wierzchu, ewentualnie do centymetra głębokości, ja osobiście bym tak zrobił. Ja mówię to o swoich własnych doświadczeniach. Co akwarysta to ma swoją jakby wypracowaną metodę i u niego się sprawdza, a niekoniecznie u kogoś innego i odwrotnie przecież, tak? Jak wiadomo, akwarium, każde akwarium jest inne i to nie podlega dyskusji. Jeśli jest to sam żwir, bez substratów i tak dalej, no to możesz głęboko odmulać. No ten klosz jest tak skonstruowany, że tak ten żwir jak gdyby się kotłuje tam w środku, wiesz, e, cały ten brud wylatuje, a sam żwir nie zostaje zaciągnięty. Jeśli to jest dobry markowy e, odmulacz z dość szerokim, dobranym kloszem, to tak się właśnie dzieje, że ten żwirek, nawet drobny, nie zostaje zaciągnięty i nie, nie przez wąż nie trafia na przykład do wiadra. Więc e, przy tego typu e, odmulaniu, gdzie jest sam żwir, po prostu brutalnie i okrutnie bym tam z nim postąpił, odmulając konkretnie, mieszając ten żwir, wyciągając wszystko jak gdyby z, z pomiędzy tych ziarenek, tych drobinek, te drobinki z pomiędzy ziarenek samego żwiru, te nieczystości, tą całą organikę usuwałbym na zewnątrz. Ale jak mówiłem, jak masz substrat, to w żadnym wypadku tak nie rób. Bądź ostrożny, bardziej z wierzchu to rób. No niestety To odmulanie nie będzie tak, tak porządne, jakby to było w samym żwirze, no ale nic więcej z tym nie zrobisz. Jeśli będziesz chciał bardziej odmulić, no to narobisz sobie niezłego bigosu. Pytacie też czasami jeszcze o odmulanie samego substratu aktywnego na przykład, nie? Tych aktywnych substratów, tych granulek, czy, czy to robić. Jeśli on już zaczyna pylić, czyli zaczynają się rozpadać te granulki i tak dalej, no ja bym to odmulał. Ja po prostu odmulam takie substraty, pozbywam się tych drobinek, tego pyłu z korzyścią dla, dla całego zbiornika, bo oprócz tego, że to, co jest związane, jest między tym, skumulowane między granulkami tego substratu, wydostaje się na zewnątrz, pozbywamy się tego nadmiaru, pozbywamy się całej organiki i przede wszystkim pozbywamy się tego pyłku, który jak gdyby zamula całe te dno, przez to dłużej można utrzymać takie aranżacje bez restartów, bez wymiany, co się z tym wiąże oczywiście, wymiany podłoży. No to lecimy dalej. Katmi. Przy okazji chciałbym zapytać o dwie kwestie. W jednej z wcześniejszych odcinków powiedział Pan, że filtracja biologiczna jest wydajniejsza w wolniej przepływającej wodzie niż w szybkiej. Skąd więc pęd do instalowania jak największego filtra i posiadania lekkiej nadfiltracji? Tutaj mylisz wydajność pompy z powierzchnią filtracyjną w dużym filtrze. Są dwie zupełnie inne sprawy, aczkolwiek ze sobą dość mocno powiązane. Im większy filtr, im większa powierzchnia filtracyjna, tym bardziej ta filtracja biologiczna jest wydajniejsza. Po prostu te złoża bakterii, te kolonie bakterii na dużej ilości ceramiki są większe, a jak są większe, to więcej rozkładają związków azotowych i na tym wam, na tym nam głównie zależy. To też nie tylko ta kwestia, to jeszcze chodzi o równowagę biologiczną. Im więcej bakterii nitryfikacyjnych i większe te złoża, tym większa stabilność takiego zbiornika. Ale lećmy dalej z pytaniem. Nie ma komarów! To jest to. Jestem nad jeziorem w krzaczorach i nic mnie tu nie ssa, nic mi nie wypija mojej cennej, e, błękitnej krwi. Lecimy dalej. Hmm, tak. Dlaczego w takim razie filtry, które przemielają wodę dziesięć razy w ciągu godziny, są lepsze od tych, które podmieniają tylko dwa trzy razy? Przemielają tylko dwa trzy razy. A kto powiedział, że są lepsze? Wydajność pompy plus niewielkie złoże, duża wydajność pompy plus niewielkie złoże, no to tam nadfiltracji żadnej tutaj nie widzę. Ehm, czy ten filtr będzie lepiej pracował od tego, który jest, powiedzmy sobie, te dwa trzy razy przemieli tę wodę? Myślę, że nie. Tutaj moc pompy z małym medium filtracyjnym nie zrobi roboty. Tutaj raczej wybrałbym ten filtr, który ma mniejszy przepływ, aczkolwiek daje rozsądny, też nie może być za mały, tam ledwo kapie, to też do kitu. Ta przemiał tej wody musi być tam wielokrotnie. E, pojemność zbiornika, pojemność akwarium w ciągu godziny przynajmniej te pięć razy, moim zdaniem to powinno być ok. E, więc duża pompa, małe media filtracyjne, totalnie się mija z celem. To tylko duży ruch wody i nic poza tym.
Różnie, również we wcześniejszym odcinku mówił Pan, że bakterie nitryfikacyjne nie unoszą się w wodzie i prowadzą jedynie osiadły tryb życia. Zgadza się. Więc do nowego akwarium nie ma co lać starej wody, bo i tak nie przyspieszy dojrzewania. Jeśli tak, to dlaczego wszyscy powtarzają, żeby filtr myć w wodzie spuszczonej z akwarium, a nie w czystej wodzie? Skoro woda z akwarium nie zawiera bakterii, to po co to? A więc, no tutaj chyba nie zrozumiałeś do końca tematu. To nie chodzi o to, że, żeby myć media filtracyjne w wodzie pobranej z akwarium, żeby zaszczepić bakterie. Jak już wspomniałaś, w tej toni wodnej tych bakterii nie ma, bo, bo bakterie nitryfikacyjne prowadzą osiadły tryb życia, więc żyją sobie na wszystkim, na czym mogą sobie, na czym mogą się osiedlić. Żwir, podłoża, no wszystko, wszystko w akwarium. E, również media filtracyjne w filtrze. I płucząc e, takie media w wodzie w akwa-, z wodzie z akwariowej, pobranej z akwarium, to nie robimy tego po to, żeby je zaszczepić, te bakterie, tylko po to, żeby nie zniszczyć istniejącej już flory bakteryjnej na mediach filtracyjnych. Bo jeśli umyjesz to pod wodą kranową z kranu, a motorówa tu zasuwa, będzie głośniej. E, chwila, chwila. A jaka fala zaraz będzie. No dobra, popłynęła bokiem. E, chodzi o to, żeby nie zniszczyć istniejącej już flory bakteryjnej na mediach filtracyjnych, bo woda z kranu może zawierać na przykład chlor, który, jak wiesz, jest substancją zabójczą dla bakterii. No po to się podaje chlor do wody kranowej, żeby pozbyć się właśnie bakterii. Więc płucząc media filtracyjne w wodzie kranowej, zabijasz sobie filtrację biologiczną na, na przykład na gąbce, którą chcesz wypłukać pod wodą bieżącą. Lepiej to robić w wodzie pobranej z akwarium, wtedy nie zabijesz tych bakterii i filtr dalej będzie działał jako filtr biologiczny. Monika. Jestem miłośniczką małych akwariów. Jak dla mnie dwadzieścia pięć litrów razy dziesięć jest znacznie lepszą opcją niż dwieście pięćdziesiąt litrów razy jeden. A propos małych akwariów, są teraz do kupienia gotowe zestawy z takim rozwiązaniem, że media filtracyjne są umieszczone na panelu ponad powierzchnią wody i dołączona pompa pompuje wodę, która przepływa, przecieka przez niezanurzone media. We wszystkich tradycyjnych filtrach, panelach filtracyjnych media są zawsze w jakiś sposób zanurzone. Czy w takim filtrze nadwodnym filtracja biologiczna też jest funkcjon-, też funkcjonuje sprawnie? Pozdrawiam serdecznie, Monika. Są to tak zwane złoża zraszane, czyli bardzo silnie natlenione złoża. Chwila, motorowa.
Odpływa, jest dalej, dobra. Są to złoża zraszane, jest to, są to bardzo silnie natlenione złoża, przez co bakterie nitryfikacyjne mają dużo lepsze warunki do rozwoju, do pracy, którą wykonują, tak umownie mówiąc, niż w filtrach zanurzonych, gdzie te, tego tlenu jest znacznie mniej. E, więc te filtry nad powierzchnią wody pracują znacznie wydajniej. Motorówa. Ugh, złe miejsce sobie wybrałem. Chociaż takie urokliwe, nie? Ech, dobra, wracając do tego tematu. Jeśli widziałeś jakieś wcześniejsze moje odcinki z akwariami Octopus, to tam jest pokazane takie rozwiązanie. Pokazuję dokładnie, jak to wygląda. Jeśli nie widziałaś, zobacz sobie taki film. I tam pokazuję, jak wygląda taka filtracja i omawiam ją. E, moim zdaniem jest to znacznie lepsza filtracja, bez porównania, moim zdaniem nie ma o czym dyskutować, niż filtry zanurzone całkowicie w wodzie, e, gdzie tego tlenu jest tam ograniczona ilość. W filtrach e, takich, które przesiąkają, tych złożach zraszanych, filtracja jest o niebo lepsza. Jeśli miałbym wybór filtracji zraszanej, a filtr, który jest całkowicie zanurzony, media, które są całkowicie zanurzone w wodzie, wybrałbym tą pierwszą, bo oczywiście tu nie mówię, że tego typu, że media są zanurzone, są zanurzone w wodzie, bo są w akwarium, bo jest to filtr wewnętrzny, ale też w filtrach kobyłkowych, które stoją jakby poza akwarium, te media również są całkowicie zanurzone. I tutaj sprawa jest dla mnie bardzo oczywista. Ja zawsze wybiorę sobie filtry, które mają złoża zraszane. Eee, jeszcze raz proponuję, żebyś oglądała te filmy. Zobacz, w jakim stanie są te akwaria, które pokazuję. To, był, to była akwaria Octopus z taką filtracją. Tam naprawdę filtracja na niesamowitym poziomie. Eee, tak dobra, że jak likwidowałem te akwaria, to sobie je zostawiłem i motorówa. <laughs> Ale się chłopaki bawią, ale to dobrze. Póki ciepło można, nie? E, więc jak możesz, wybierz zbiorniki właśnie z taką filtracją. Będziesz zadowolona. Daję słowo. Dariusz. Z krajobrazami niedługo prześcigniesz Tony Halika. No, chyba to nie jest możliwe. Tu obok jest napis Tony Halik, byłem tu. I tak jest wszędzie. I następny komentarz. I weź, bądź tu mądrym. Mówią, żeby nie mieszać w dnie, a tutaj mieszać, bo odmulanie to mieszanie w dnie. No to ja Ci pomogę połączyć kropki. E, zgadza się, nie wolno bez sensu mieszać w dnie, wyrywać roślin, przeskładać aranżacji i tak dalej, i tak dalej. Już mówiłem o tym, wiecie dlaczego. A odmulanie to mieszanie w dnie. No niby tak, nie? Bo jakby nie patrzeć, jest to mieszanie w dnie. I to nawet mocne mieszanie w dnie. Ale mieszanie w dnie, mm, zwykłe mieszanie w dnie, czyli grzebanie sobie w dnie, wyrywanie roślin, powoduje to, że do słupa wody wydostają się substancje, które są skumulowane w tym dnie.
i powodując na przykład ogromny wzrost fosforanów w akwarium. A jeśli odmulasz i mieszasz tym dnie i to intensywnie odmulaczem, to musisz wiedzieć, że te substancje nie wydostają się do słupa wody, są natychmiast zasysane i wężem lądują na przykład w wiadrze obok. Więc liczba na przykład stężenia azotanów, fosforanów w akwarium nie rośnie. Więc nie masz się co martwić tym, że mieszasz dnie przy odmulaniu. Absolutnie nic się nie wydarzy, jeśli robisz to oczywiście umiejętnie. I jest też dużo pytań odnośnie pokarmów. Jakie to są pokarmy premium? Które to są te dobre pokarmy, o których wspominałem już w kilku odcinkach, czyli pokarmy, po których odchody ryb nie zawierają fosforanów i innego badziewia, gdzie są świetnie przyswajalne, na tyle dobrze, że tej kupy jest naprawdę niedużo. No nie spodziewajcie się, że w tanich pokarmach coś takiego będzie, bo na czym producent by zarabiał, jeśli wkładałby produkty, surowce bardzo wysokiej jakości, e, jakieś technologie i sprzedawał to wszystko za jakieś tam grosze, nie? No dlaczego jeden pokarm kosztuje, puszka powiedzmy sto mililitrów kosztuje pięć złotych, a inny kosztuje pięćdziesiąt? No z czegoś to musi wynikać, nie tylko z chciwości e, i marketingu. Tutaj to wynika z tego, że produkty użyte do tego typu pokarmów są naprawdę bardzo wysokiej jakości. E, I oj, sobie zegareczek dzwonił. Więc jakie to są pokarmy? No tak, no nie chciałbym nikogo tutaj reklamować, no ale okej. Powiedzmy sobie, że powiem. E, Na przykład Tetra z serii Pro. Rewelacyjne pokarmy. E, Potem Tropical z tej czarnej serii Soft. Doktor Bassler, Naturfood. I to są właśnie takie dobre pokarmy. One nie są tanie, ale a warto nimi karmić, bo mamy wtedy mniej problemów w akwarium. Tak naprawdę wyżywienie ryb nie jest przecież aż tak drogie, jeśli to jest małe akwarium, powiedzmy sobie jakieś tam ogólne z małymi rybkami. Jak sobie przejrzycie w skali miesiąca, ile tego pokarmu schodzi, a ile musicie na niego wydać, więc nie są to jakieś porażające kwoty. Moim zdaniem lepiej dopłacić parę złotych i mieć święty spokój z fosforanami, z zamulonym dnem i tak dalej, i tak dalej, i tym wszystkim tym, co opowiadałem w poprzednim odcinku, niż potem bujać się z problemami. Lepiej dołożyć, naprawdę, to jest rozsądniejsze zwyczajnie. I Leszek pyta, co z syndromem starego akwarium w akwarium Malawi? Mam sam piasek, który w jakiejś części jest regularnie przekopywany przez ryby. Czy w takim akwarium należy wykonywać jakieś czynności, aby nie było efektu starego akwarium? No muszę Ci powiedzieć, że jesteś bardzo, na dobrej, bardzo dobrej pozycji, bo starzenie się akwarium Malawi no to mm, jakieś marginalne sprawy. Tam naprawdę e, bardzo trudno jest o to. Jak już wspomniałeś, ten piasek jest bardzo dobre, dobrze przekopywany, tam ciągle coś się dzieje. E, praktycznie zawsze jest czysty, jeśli jest przekopywany, nic się tam nie kumuluje, może trochę gdzieś tam pod skałami, ale moim zdaniem efekt starego akwarium Malawi raczej nie dotyczy.
Komentarz. Przyznać się, kto ma takie akwarium cztery na metr na metr. Wspominałem o takim akwarium w poprzednim odcinku. No, muszę Ci powiedzieć, że sporo osób ma takich. Ja znam akwaria i dłuższe. Jeżdżę do zbiornika, który ma sześć metrów długości. Ale są to zazwyczaj zbiorniki wystawowe gdzieś w firmach, restauracjach, w hotelach, rzadziej w domach prywatnych, aczkolwiek też takie jak najbardziej się trafiają i byłbyś zdziwiony, ile osób ma. Nie sądź nigdy po sobie.